Dobra, PT bambikowe, zapraszam pod krzyżaka. O, potężna armia. Czy będzie piąty, czy nie będzie piątego? Bo wiem, że mieliśmy piątkę ustaloną wcześniej. Jeszcze łucznik jakiś miał być. O nie, zrespiły nam się na tym, na plecach. Dobra, bijemy się. To jest drużyna pierścienia. Ale herszta robimy bez psa, nie? Żeby nie było za łatwo. Ej, rycerz! Zamiast dać poświętę na ten, na dipsa, to on wrzuca na siebie. Co to za rycerz? Halo? Panie rycerz, kurwa! A dziwnie się czuję, że to ja jestem bufany, a nie bufam. Co tu się dzieje? No to jest wielka wyprawa na herszta. Jest matacz! Bijemy matacza na pyrę. Tylko odpoczynek. Nie no, zajebał nam. Nie wierzę w to. Ale hamuwa. <laughs> Ten łopatą go napiera. No nieźle. Będziemy bić dwójki, nie bijemy jedynek, kurde. Jedynki to się zedą powybija. A nie, mają mordy zasłonięte, to im nie wypadną raczej. Jest barba z budowlanki. Kurwa, rolnik sam w dolinie. Tutaj córka rolnika, na którą oczywiście budowlaniec, kurwa, musi zagwizdać, bo jakby inaczej. Bez tego by nie przeżył. I tu jest, kurwa, synek rolnika, który się rozmarzył o byciu wielkim rycerzem, ale nie wyszło. A idziemy zobaczyć, czy jest szaleniec. Może drifa dropniemy. Ale jak poleci do was, to na podział. Jak do mnie, to nie ma podziału. Za to, że kieruję drużyną. Wcale nieprzypadkowo tu się wjebałem. Jak coś, to wszedłem tu, żebyście mieli expa więcej. Zero przypadku. Patrzcie, jak wam exp posypie. Jednak nie. To było tak testowo. Idziemy zobaczyć, czy czempiony stoją. Chuja, zobaczymy chyba. Dobra, tu nie widać, czyli nie ma. To jest drużyna pierścienia, my się nie rozdzielamy. Oj, fokus w druida, niedobrze, kurwa. Wartownik ogarnia, to jest grane. No tu koreańskie taktyki, strach poleciał. Dobrze, kurwa, nakrzyczałeś na niego, się chłopak wystraszył. Nie wiedział, co się dzieje. No, zmontowana ekipa niezła. <laughs> Najlepsze PT, jakie kiedykolwiek miałem. Nie no, jak osobno czyszczenie, stary? Żadne osobno. Żadne czyszczenie osobno. Kuźwa, to jest drużyna pierścienia, trzymamy się razem. Kupić okulary? Mam okulary. Może teraz będę trafiał. Dobra, wchodzimy na instancję. Gotowi na przygodę życia? No jasne, że dropimy strupanga. No to już nie są ćwiczenia, tu już kurwa na śmierć i życie walczymy, także tu jak ktoś się wywali, to trudno, nie? Trzeba taktycznie do tego podejść. Ej, zaraz 14 level, kuźwa. Co tu się z nimi będzie działo? Jak ja dobiję 14 level, to wy nie macie pojęcia. Nie no, tu wbijemy normalnie tak do ekspieni na tego herszta już. Ty stary na 11 levelu, ja na 14, to już herszt nie będzie miał nic do gadki. Aj, barbarzyńca z zezem. Widzisz, ja okulary założyłem, coś tam trafiłem, nie? Level up! Mamy to, czat. 14 level. I po co tu iść teraz? Chuj, moc. Będziemy napierdalać. Nie jesteśmy, żeby się tu rozdrabniać. Patrzcie, Inka na 4 rundy. Aura, redukcja obrażeń. Czy my to nie potrzebujemy, kurwa, żadnych defensywnych. My tu jesteśmy, żeby zabijać, a nie żeby się bronić. Wiecie co, ja zrobię tutaj taktykę palanie mordy. Ty, ja jeszcze wrachę mogę wrzucić przecież. Nie no, wrachę zostawimy już na herszta, nie? Nie będę im zdradzał wszystkich swoich kurde atutów. Dobra, jeszcze tylko dwie grupki przed nami. Jest dobrze, jest dobrze. Ta czwórka to będzie prawdziwe wyzwanie.
Ajajaj, mamy pierwszego trupa. Mamy pierwszego trupa, ale nic, wróci do nas chyba. Prawdziwy wojownik wróci. Na bossie będzie już full ogar, nie? Że tam będziemy wybierać, kogo fokusujemy i tak dalej. Tu na razie jest taki test. Test zgrania, wiesz, bez ustaleń. Ale na bossie to już nie ma żartów, na bossie to już trzeba się skupić. Tam już trzeba, wiecie, ogarnąć, jaka taktyka, co robimy i tak dalej. Bo to aż tak się bawić nie możemy. Nice, piękny lek. Wracha weszła, szkoda, że nie mam many. Kurde, na trucie jestem. Ajajaj. Ale dobrze, dobrze. Spalenie mordy zadziałało. Ta, tu już zrobimy prawdziwy test, no. Lecimy najpierw w Zbira. Najpierw wybijamy Zbira jak coś, ekipa. Wracha jest, dobrze, git. Aj, kurde. Taktyka palenie mordy nie zadziałała. Oj, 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 oj. Kłopoty Najmana. Wrzucił sobie inkę, jeszcze mi wrzucił wrachę. Niebezpiecznie, pojedynek magów ognia teraz. Oj, kto jest lepszym magiem? Haha, chłopie, co ty wiesz o magowaniu ognia? Pa. O, jednak nie patrzcie. Chwila ciszy przed walką, nie? Wiecie, to jest taka chwila, żeby się teraz skupić po prostu na walce. Ej, tu jest znajdźka, ty. 500 golda, nice. Ale zarobas w ogóle. Level up przed hersztem, ideolo. Ideolo. Wszystko idzie po naszym, po prostu po naszej myśli. Tutaj Barba już teraz zboostowany mieczem pod moc, także tu już kurwa się żarty skończyły. Tu już nie ma żartów, tu jest walka na śmierć i życie. Atakujemy najpierw Zbira, potem Szumowinę, potem Oprycha i na koniec zostawiamy Herszta. Taki jest plan. Zbir pierwszy. Pamiętajcie, nie dajcie się. Strach siedzi tylko w waszej głowie. Jebniemy to, mówię wam. To wszystko siedzi w waszej głowie. Jak to nie wyjdzie? Skąd to zwątpienie? Paczena. To musi się udać. Te lata treningu, wszystkie marzenia mogą się spełnić teraz w tym jednym momencie. Wystarczy, że się odpowiednio skupisz na walce. To będzie... O tej walce będą pisać pieśni, będą ballady. Jaskier już kurwa za lutnię się bierze. Patrzcie, podpałka, oski, krwawienie. On już leży, on już jest martwy, o nim już nie myślimy. O nim już nie myślimy, zmieniamy fokus kompletnie. Teraz już myślimy tylko o Szumowinie, my i Szumowina. Nie ma tu nikogo innego. Nic tu złego się nie może wydarzyć. Truta, tym się nie przejmujesz, stary, wcale. Patrz, jedno podpalenie, drugie podpalenie. Rycerz dobija. I Szumowiny już nie ma, on już nie istnieje po prostu. Co ty robisz? Aha, dobra, rozeszło się, nieważne. Dobrze, dobrze. Wszystko jest git, wszystko jest git. Patrzcie, robimy tak, mogę ściągnąć jednego defa. Ja dobijam Szumowinę. Wy możecie już lecieć. Szumowina nawet zginął. Nawet lepiej wyszło. Cudownie. Wszystko idzie tak, jak chcieliśmy. Wszystko idzie po naszej myśli. Tutaj w oprycha idą dwie podpałki. Musimy też pomyśleć o tym, że zaraz będzie herszt. Zaraz będzie boss, po którego tu przyszliśmy. Trzeba troszkę many zaoszczędzić.
Jest! Mamy to. Dobra, teraz żeby nie zapeszyć. Dwa razy wracha w herszta. Poprawiamy inkę. Dostałem źródełko, dostałem poświęcenie. Idealna runda. Wyjebałem się z całym. Nieważne. Nie wyjebałem się, tak miało być. Dobrze, oprych leży. Unik, unik. Dobrze, dobrze. Jak to idzie? Tak to miało być. Tak to miało wszystko działać. Tak to miało wyglądać. Jaskier już jest kurwa przy czwartym wersie pieśni o nas. Weszły oski, doskonale. Wszedł topór. Czy może być lepiej? Kurwa, weszły dwie podpałki. Patrzcie, co się dzieje. To będzie fantastyczne zwycięstwo. Kolejne dwie podpałki lecą. O nie, wrzucił gruboskórność. Po 100% na dystans. Aj, nie wykorzystałem szansy. Dwie podpałki, dobrze, jedna weszła. Bosko, tak miało być, tak miało to wyglądać, dokładnie tak. Ściągamy trochę defa. Dobrze, mamy to! Idziemy wa-bank. Patrzcie, co tu się dzieje. Krzyk. Mamy to! Mówiłem! Mówiłem. Wystarczyło uwierzyć w siebie. Wystarczyło uwierzyć. Trochę wiary. Trochę taktyki. Troszkę motywacji. Da się zrobić wszystko. Te wspaniałe dropy. To wszystko, co się tutaj wydarzyło. Ludzie będą to pamiętali na zawsze. Co za drop. Wspaniały. Taki pierścień. <gasps> Lepszy niż mój. 9 HP więcej. Patrzcie. Jeszcze poprawa ekwipunku. Przygotowałem się też song requestowo na opcję, że giniemy. I słuchajcie, co by było, jakby ktoś się wyjebał. Ja was chcę zabrać teraz do jakiegoś czempiona. Idziemy jakiegoś czempiona ubić. Idziemy pod riffy. Ej, no nikt się nie wyjebał. O, jest! Patrzcie to! Patrzcie tego! Czekajcie, zablokuję PT, że nikt nam nie ukradł dropu, nie? Ale tu uważajcie, tu z szaleńcem też nie ma żartów. On jak ugryzie, to tylko raz. Łopatę założyłem, <laughs> kurwa. Dobra. Myślałem, że on będzie trudniejszy. Ciekawe, jaki drift poleci. Ja myślę, że krytyk, nie? Ja myślę, że tu będ leci jak chuj. Mówię wam, albo Alorn jakiś. Jednak jagody. Też fajnie. Idziemy na matacza. Wsadzę mu w dupę mojego ognia miotacza. Dobra, ja lecę w matacza od razu. Full pyra w matacza. Wy się zajmijcie pająkami, ja się zajmę mataczem. Aha, on już prawie nie żyje. Kurwa, te oski to jest jednak OP, nie? I jad matacza. Ale nie poddajemy się. Idziemy tępić kolejne czempy. Może pijacy będą. Pijaków to będzie łatwo, łatwo pierdolnąć, bo oni sami się o swoje nogi potykają. Może lejk będzie. Kurde, nie ma. Ajajaj. Co za niefart. Dawaj, Bambi Team.
Masz, przydać się. Ekipa pierścienia, zostaliśmy oskamowani, tu kurwa nic nie ma. Zostałem strollowany, kurwa, zaraz permaban leci za trollowanie, że są czempy, a nie ma czempów. Marnujecie cenny czas drużyny pierścienia, kurwa, jego mać. Czy wam nie wstyd? My tu świat mamy ratować przed czempionami złymi, kurwa, wy nas w chuja robicie, wiecie co? O kurwa, stoi! On nam zajebie, kurwa, aszkan jakiś. Na bank nam podjebie. <gasps> Nie zajebał nam, dobrze, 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 lecimy, lecimy, lecimy. Kurwa, przygotujcie się teraz. Aj, kurde, nie przejdziemy. Hołota nam drogę zasłoniła. Ktoś się musi poświęcić dla drużyny. Jest drużyna pierścienia, masz się czego obawiać, przyjacielu. No kurwa, nie wierzę. No po prostu kurwa, no nie. Jakiś bambik nam zajebał. Cały plan w pizdu. Dobra, ej, ja myślę, że jesteśmy gotowi na to, żeby iść kolejnego herszta. Co wy myślicie, drużyna? Pójdziemy do Trentis się wzmocnić w nowe ekwipunki, bo powbijaliśmy poziomy. Ja myślę, że jesteśmy gotowi na kolejnego herszta po prostu. Kurwa, jak to drużyny pierścienia nie mieć w znajomych, jeszcze VIPy trzeba dodać. No nie wiem, drużyna. Drużyna, co robimy z tym rycerzem? Co se tak samowolka chciał se psybić. Wybaczamy mu czy nie wybaczamy? Dobra, Flizor. Ale żeby mi to było ostatni raz, bo się drużyna pierścienia będzie musiała na ciebie wypiąć. Nie no, jedno potknięcie, nie będziemy z drużyny pierścienia wyrzucać za jedno potknięcie, nie? Też nie bądźmy tacy agresywni. Kaszako, no... Najpierw musiałbyś przejść próbę ognia, nie? Także jak przejdziesz próbę ognia, to wtedy cię będę mógł dodać do znajomych, no. Na razie nie ma co szaleć. My i drużyna pierścienia wiemy, co to znaczy próba ognia. Pa, co on robi? Ten zaś samowolkę odwala. No nie, ja nie wiem, czy mu wybaczymy kolejną samowolkę. Nie odebrałeś zlecka, okej. Dobra, tu musimy już teraz zrezygnować z drużyny na chwilę. Tu każdy się obkupuje jak może. Jak ktoś nie ma pieniędzy, to ja pomogę finansowo. Co ja tu mogę kupić? Czy jest coś lepszego niż to, co ja mam? Dużo HP stracę, kurde, ale dużo mocy dostanę. Ajajaj, ciężkie wybory, ciężkie wybory. Dobra, jestem od napierdalania. Nie no, zręka to nie, wiedza to nie. Minus 6 wiedzy, mocy? Kurwa, w życiu, ty. Ja tu mam napierdalać. Patrzcie teraz, co się dzieje. Nowa zbroja, nowe buty, nowe spodnie, nowe rękawice. Mam dużo mniej HP, ale ja tu nie jestem od tego, żeby mieć dużo HP. Patrzcie, jeszcze zarobię na tym. 3000 więcej w kieszeni. Co wy wiecie o zarabianiu? Kurwiony sąsiad z wiatrówką. O! Kurwiony sąsiad z wiatrówką pasuje. Kaszako, jesteś teraz wkurwionym sąsiadem z wiatrówką. Pogódź się z tą rolą. Kurwa, patrzcie, jak jesteśmy obkupieni. Ale teraz będzie oro na tym herszcie, mówię wam. Ten jaki damage już robi! Już nie po 20. Rośniemy w siłę, ja wam mówię, jeszcze chwilę pogramy, kurwa, i będziemy krzyżaka robić. Ja coś czuję, że przed kolejnym hersztem to ja level wbiję znowu. Brakuje tylko 1500. Idziemy. Tu już nie ma. Krzyżak już wie, co tam go czeka, kurwa. On już tam jaja składa, żeby potomstwo jakieś zostawić. Patrzcie, jebniemy dwie grupki bez odpoczynku, czajcie to? Dwie grupki bez odpoczynku. No w czwórkę czyścimy, drużyna pierścienia się nie rozstaje, stary.
Po 100 już bije, 100, ja pierdzielę. Będzie 15 level przed hersztem, nie? Żaden sportowy, to jest stary, poważna walka tutaj. Została stworzona drużyna pierścienia, to zgranie, kurde, jeden fokus, wszyscy wiedzą, co mają robić. Chłopie, myśmy już herszta zrobili. To już jest podejście z lepszymi postaciami, stary. To jest już podejście teraz, jak jesteśmy bardziej wyekspieni, lepiej ubrani. Teraz to herszt będzie mógł tam co najwyżej dupą zaklaskać, kuźwa. Jak będzie upadał na swój głupi ryj. On nawet nie będzie wiedział, co się dzieje. Ty, druid, czemu nie leczysz? Czemu druid nie leczy? Halo? Druid, zabiłeś nam Bambik Teama. Chyba będziemy szukać do drużyny pierścienia nowego druida, nie? Nie no, jest druga szansa oczywiście, no. Rycerz też dostał drugą szansę na to, że się wypiął na team i sam se chciał psy bić. Także druidowi też się należy druga szansa, ale tak kiepsko wyszło, no trochę kiepsko. Czy wszyscy pamiętają taktykę? Mam nadzieję, że tak. Jeżeli nie, to będzie lipa. O kurde, okrzyczał mnie, okrzyczał mnie. Jestem w niebezpieczeństwie. O nie, druid trutę dostał, kurwa. Dobrze, Barba, dobrze! Dobrze! Pyk! Jeszcze moje podpałki się rozejdą. Idealnie, idealnie, idealnie. Wszystko jest jak miało być. Każdy po trochu, dobrze. Zmieniamy taktykę trochę. Ja tu wrzucam wrażkę na herszta. Ja już palę mordę. Wy dobijacie resztę. Pyk, wrażka weszła. Kurde, czy mogło być lepiej? Czy mogło być lepiej? Ten idzie dużo lepiej, już nie jesteśmy tacy słabi. Dobra, zdefił się, zdefił się mocno. Ja go postrzelam trochę i potem znowu podpałki na mordę. On nie wie, co się dzieje, on jest w szoku, kurwa. Się nie spodziewał, że my powrócimy do niego jeszcze. O kurwa, też się zdefował. Dobra, raz dostał hita na mordę. Dobra, druid jest bez kondycji, druid bez kondycji, bez many raczej. Jeszcze na mordę dostaje. Co jest, co jest? Broń się tym druidem, broń się. Nie daj się, stary, nie daj się. To jest drugi herszt w historii drużyny pierścienia. Ej, bo tutaj się zaczynają kłopoty Najmana. Dobicie tego oprycha. Ja tu muszę na tej wrażce jeszcze wjebać mu podpałkę jakąś. Aj, fokusują na druida. Nie! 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 Pomścimy cię! Pomścimy cię! Umarł zdumnie, no. Zdumnie. Umarł dumnie. Honorowo. W boju, jak prawdziwy mężczyzna. Jak prawdziwy wojownik. Pomściłem cię, przyjacielu. Pomściłem cię. Strupang! Patrzcie to! Dziękuję bardzo. Przekazanie trofeum. Tak, idziemy po kaszako, tylko odpoczniemy troszkę. Dobra, jebać odpoczynek. Odpoczynek jest dla słabych. Dobra, czekamy tutaj na naszego łucznika. Naszego najebanego sąsiada z wiatrówką. Ale widzicie?
Kaszako się postarał, nie? Nowy w teamie, ale taktykę zna. No tu się nieprzypadkowo znalazł. Taktykę zna, obeznany chłopak, co się dzieje. Stary, drużyna pierścienia się rozrasta, już mamy rezerwowych nawet. Mówię wam, po prostu kocham moją widownię. Zorganizować ludzi, kurwa, o pierwszej w nocy, żeby założyli bambików, żeby latać herszta. No kurwa. Nowa taktyka, nowa taktyka, uważajcie teraz. Ja z druidem idę w zbira. Barba z rycem idą w szumowinę. Nie, ja z druidem pójdę w zbira, a reszta niech idzie w szumowinę. Plan jest taki, że zbir i szumowina padają w pierwszej rundzie. W drugiej rundzie leci już spięta w herszta, my lecimy w oprycha. I tyle. I potem już sztyramy herszta. Taki jest plan na tą grę. Oj, oj, oj! Kłopoty, kłopoty. Ajajaj. No nie poszło według planu, nie poszło według planu. Plan był nieco inny. Przekombinowałem taktykę, przekombinowałem trochę. Tak, wracamy do starej taktyki, stara taktyka. Dobra, dobijcie tą szumowinę. Ja tu zrobię taki myk taktyczny. Ja pójdę już w oprycha, on się nie spodziewał po prostu. Ej, czemu nam to kurwa dużo lepiej szło na tych lolkach w czwórkę niż idzie nam teraz? W nasze szeregi dostało się, wiecie, rozluźnienie po prostu. Się zapewne poczuliśmy. Oni po prostu już byli przygotowani, nie? Wiecie, za trzecim razem się już przygotowali. Ajajaj! Karty zabrały twoją siekierę, co ty mówisz? Co tu się dzieje? Dobra, ja go biorę, ja go biorę, ja go zabiję. Aj, kurde. Dobra, zginie. Mamy to. Brawo, drużyna. Mamy go. Bez epika? Bez, kurde. Łuk, łuk. Mamy łuk dla naszego łucznika, który dzielnie walczył. Na 7. level. Wow, jaki łuk, ty. Przed zakończeniem streama jeszcze pójdziemy do nas na siedzibę, omówić dalsze plany i wtedy będziemy kończyć streama dopiero, nie? Dobra, wskakiwać ekipa, bo idziemy do naszej bazy, na rozmowę końcową. <gasps> Łachudra tu jest, dobrze. Ej, ale jesteśmy bez rycerza. Dawaj tym rycerzem. No jest cała drużyna pierścienia i pięknie. Pyk, pyk, pyk. Kurwa, ten teamwork. Ajajaj, bez dropa. Dobra, trudno. Odpoczynek, idziemy do naszej bazy. Jako że ja jestem starym farmerem, to jest moja córa, to jest najebany sąsiad z wiatrówką, to jest budowlaniec gwiżdżący na córę i to jest młodszy syn, który chciał zostać rycerzem i mu się nie powiodło. To jest nasza baza wypadowa. Proszę o rozejście się w kółko. Proszę tutaj kółko zrobić ładne. Ładnie usiąść. Dobrze, drużyno. Dziękuję wam za wspaniałe przygody. Mam nadzieję, że będzie tych przygód więcej. Powoli będziemy się rozwijać. Myślę, że na następny raz, jak się trochę podekspimy, ja tak myślę, że do 18 przynajmniej, wy też trochę levela podbijecie, to będzie następny boss, czyli pójdziemy rozwalić Krzyżakowi łeb, spalić mu mordę i będzie pięknie, będzie wspaniale. Mam nadzieję, że jesteście dumni z nas, tak jak ja jestem dumny z was. I że nie zostawicie mnie samego, że będziemy walczyć razem do końca. Dziękuję po prostu za dzisiaj.